Panie, Boże mój, do Ciebie się uciekam. Wybaw mnie i uwolnij od wszystkich prześladowców, by kto, jak lew, mnie nie porwał i nie rozszarpał, gdy zabraknie wybawcy. Boże mój, Panie, jeżeli ja to popełniłem, jeśli nieprawość plami moje ręce, jeśli wyrządziłem zło swemu dobroczyńcy i swego wroga złupiłem doszczętnie, to niech nieprzyjaciel ściga mnie i schwyci i wdepcze w ziemię me życie, a godność moją niechaj w proch obali. Powstań, o Panie, w Twym gniewie, podnieś się przeciw zaciekłości mych ciemiężców. Wystąp w sądzie, jaki zapowiedziałeś. Gromada narodów niechaj Cię otoczy, a Ty zasiądź ponad nią wysoko. Pan jest sędzią narodów. Panie, przyznaj mi słuszność według mej sprawiedliwości i według niewinności, jaka jest we mnie. Niechaj ustanie nieprawość występnych, a sprawiedliwego umocnij, Boże sprawiedliwy, Ty, co przenikasz serca i nerki. Tarczą jest dla mnie Bóg, co zbawia prawych sercem. Bóg, sędzia sprawiedliwy, Bóg codziennie pałający gniewem. Jeśli się kto nie nawróci, miecz swój on wyostrzy. Przygotuje na niego pociski śmiertelne, sporządzi swe ogniste strzały. Oto tamten począł nieprawość, brzemienny jest udręką i rodzi podstęp. Wykopał dół i pogłębił go, lecz wpadł do jamy, którą przygotował. Jego złość obróci się na jego głowę, a jego gwałt spadnie mu na ciemię. Ja zaś uwielbiam Pana za jego sprawiedliwość. Psalm śpiewam imieniu Pana Najwyższego.